Nie brakuje optymizmu w Zakrzowie, gdzie miejscowy junior awansował do klasy A. Promocja do wyższej klasy rozgrywkowej wydaje się jak najbardziej zasłużona. Zespół trenera Rafała Olejniacza rundę jesienną zakończył bowiem na pierwszym miejscu z bilansem dziewięciu zwycięstw i dwóch remisów.
Drużyna Zakrzowa ma to do siebie, że to jest bardzo młoda drużyna. To jest, to jest naprawdę drużyna składająca się z młodych chłopaków, którzy no, jeżeli im będą chcieli grać w piłkę, to są w stanie naprawdę dużo fajnych rzeczy osiągnąć. Tylko że naj, największa tajemnica to jest w tym, <laughs> żeby, żeby dotrzeć do nich i żeby właśnie chcieli coś osiągnąć. A wtedy już pójdzie, podejrzewam, że, że z górki, tylko oni muszą chcieć. To jest najważniejsze.
Troszkę, troszkę szczęścia, yy, pracy nas wszystkich yy, w klubie, yy, no szczególnie chłopaków i, i trenera, no i udało się, tak? I udało się i myślimy, że to jest nie koniec, dopiero to jest początek naszej przygody, bo yy, w tym składzie yy, no, od półtora roku w zasadzie działamy, więc no, chcemy iść do przodu, a, a, a nie cofać się, i, i żeby było z, z każdym sezonem lepiej, tak?
Do regularnych treningów, które odbywają się dwa razy w tygodniu, zawodnicy juniora powrócili kilkanaście dni temu.
Tydzień temu zaczęliśmy, zaczęliśmy przygotowania, spotykamy się dwa razy, dwa razy, dwa razy w tygodniu. Mamy kilka gier kontrolnych zaplanowanych, między innymi ze Słowianinem Grębów, ze Stalą Nowa Dęba, z drużyną z Samborca, drużyną z Chmielowa i z Wspólnotą Tarnobrzeg.
Mimo świetnej gry w rundzie jesiennej w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia zarząd drużyny nie wyklucza uzupełnień kadry juniora.
Wzmocnimy się, yy, choć nie chciałbym jeszcze do końca yy, mówić, yy, bo, bo cały czas trwają tam jeszcze rozmowy, ale to nie będą jakieś yy, poważne wzmocnienia. Chcemy na paru pozycjach yy, się wzmocnić, no tam gdzie czujemy, że, że jest taka potrzeba. Yy, W zimie zrobiliśmy transfer jednego chłopaka z Wielowsi yy, i tam dalsze jakieś plany są, no ale no, tak jak mówię, jeszcze na tą chwilę nie mamy finalizacji, więc nie chciałbym o tym mówić, bo jeszcze na razie nic pewnego.
Celem zespołu na nowy sezon jest spokojne utrzymanie w środku tabeli.
Oj, chciałbym, żeby to było, chciałbym, żeby to było spokojne utrzymanie. Cel, jaki mamy, no to utrzymanie po prostu. A czy będzie spokojne? Nie wiem, nie wiem. Chciałbym.
Utrzymanie, tak, wiadomo, jak wchodzi się z klasy niższej do, do wyższej rozgrywkowej, no to, to trzeba się, yy, na, yy, trzeba się utrzymać, tak? Jeżeli się nam uda po pierwszej rundzie utrzymać i będzie to wyglądało tak, jakbyśmy chcieli i tak, jak sobie życzą i, i, i zawodnicy, i trener, no to zobaczymy, tak.
Obok juniora w tej samej lidze grać będzie jeszcze cztery drużyny z Tarnobrzega, co z pewnością mocno podniesie atrakcyjność tych rozgrywek.
Mamy troszeczkę, troszeczkę tych, tych zespołów takich tutaj yy, naszych miejscowych, więc sporo, sporo, sporo meczy takich ko- w koło komina, jak to się mówi, tak.
A no ale są też dalsze wyjazdy, także no, zobaczymy, jak to będzie.
Będzie bardzo, bardzo ciekawa, fajna liga, gdzie praktycznie co drugi mecz to mogą być derby, więc, więc może być naprawdę fajna liga. Do oglądania, ale i do grania.